Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play G T A Vice City. W tym odcinku przejmiemy sobie kolejną nieruchomość, kolejny biznes. No i są to taksówki tym razem. Firma taksówkarska za czterdzieści tysięcy dolarów. Kupujemy.
Guess you're the new owner. What are you, mob, cartel? You don't look Mexican. Anyhow, I guess you better get on with the things are gonna change around here crap. Maybe threaten one of the drivers. Go steady on Ted over there. He's just had his hernia fixed.
Well, yeah, things are gonna change around here, lady.
Oh, crap, Sonny. Might as well leave this to me. I've been doing this for years. Now, hear this. We are now under new management, and things are gonna change around here again. Our new management, the... Which gang are you?
Well, I'm not part of any gang, actually.
What's your goddamn name, kid?
Vercetti. Tommy Vercetti.
Our new management, the Vercetti gang, is gonna make sure we get no trouble. Capiche? Out. Did you like the capiche? I like the capiche. So this is how it's worked in the past. We run the firm as usual. If we get any trouble from rival firms, you beat the crap out of them. Then they beat the crap out of us. Then you beat the crap out of them, et cetera, et cetera. You got it?
Uh, yeah, I guess.
Just grab a taxi from the garage if you feel like jumping in.
Firma taksówkarska kupiona za czterdzieści tysięcy, za cztery dychy. Dobra, tutaj mamy zapis. No to co? Zaczynamy misję.
Okay, we got a high-class fare needs picking up from Starfish Island. Any takers?
Tommy here, I'll take it.
V I P, minuta. Jedź po V I P-a na wyspę Starfish. Myślę, że powinienem zdążyć, jak się nie rozwalę za szybko. Niedaleko jest w sumie, to, to powinienem dojechać. Okej, mamy V I P-a. Chociaż nie, nie mamy V I P-a. Gdzie on jest? A, dopiero idzie.
This is my fare. Back off, asshole.
Trzeba mu kuku zrobić. No dobra, nie ma problemu.
Come on, come on, get in, quick. Okay, okay, just please, don't hurt me.
No i dobra, jedziemy do celu. Tamta taksa mnie będzie gonić prawdopodobnie, ale mniejsza z tym. A my jedziemy sobie prawdopodobnie na lotnisko. No i trzeba podjechać od tej strony. No i dobra, za chwilkę będziemy na miejscu. A później lecimy do kolejnej misji z biznesu taksówkarskiego, taksówkarskiego. V I P dostarczony. Misja zaliczona, tysiąc wpadł. No i jedziemy znowu do firmy taksówkarskiej. Misja numer dwa.
Calling all cars. We're losing fares all over town. What's with you guys?
V C cabs keep beating us to it. They just got...
Przyjazna konkurencja. Zniszcz trzy taksówki konkurencji. No dobra, no to lecimy do, do tych punktów, które tam są. Policja mnie dalej goni. Ale to nic. Pierwsza taksa tutaj sobie jeździ. Ale już niedługo. Dobra. Jedziemy do następnej taksy.
I am the official.
Dobra. I ostatnia taksa gdzieś tam daleko jest. Dwie gwiazdki.
Dobra. Misja zaliczona, policja przestała gonić i dwa tysiące wpadło. No to lecimy do kolejnej misji taksówkarskiej. O, ktoś dzwoni jeszcze. Zobaczymy, kto i co chce.
Tommy, it's Phil. I want to thank you for helping me out back there, son. Damn Charlie, he'll always ambush you somewhere or the other. Anyway, the wound is healing well, and it means I'll no longer be defrauding the government on my disability check.
No to jeszcze ostatnia wiadomość od Phila z poprzedniego odcinka.
Car thirteen, we got a missed car test. Asked for you especially.
Okay, I got it. Car thirteen, out.
Taxagedon, jedź po Mercedes. Ależ oczywiście. Klient nasz pan. Aczkolwiek Tommy z Mercedes zna się bardzo dobrze. Ciekawe, co będziemy tam z nią robić. Gdzie ona tak w ogóle jest? To jest bardzo dobre pytanie. Na lotnisku? Koło lotniska? Gdzieś tutaj? Okej, tutaj mamy punkcik. I mamy problem, czy nie?
Hmm, no sign of Mercedes.
Ho, ho, ho. Ale że co, chcą wszystkie taksówki stracić?
Ups. Udało się?
It's time for Kaufman's Cab's guardian angel to eat some fender.
Tak, tylko że teraz nie mam czym jechać. Tak właściwie to nie wiem, gdzie jest wyjście. Okej.
Stop right now!
Dobra. No to może być troszkę problem. Mam trochę za dużo przeciwników. Amunicji brakło, no i teraz mam mnóstwo zabawy. Ten dalej żyje? Dobra, już nie żyje. Wątek taksówkarski zaliczony. No i o to chodziło. Taksówki Kaufmana będą teraz przynosić dochód sięgający pięciu tysięcy dziennie. Zbieraj go regularnie. Misja zaliczona, pięć tysięcy wpadło. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Także jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, suba, komentarz. Hej!